No dobra, Passat B5. Nasz nowy nabytek. Pod kolor kupiliśmy do Octavii.
Tak, bardzo przypomina Oktawię.
Tak.
No dobrze, ale po pierwsze głośniej, bo mamy tu dzisiaj ciężkie warunki, wieje nam, chociaż pogoda jest piękna. A po drugie trochę chyba suchych danych, co?
Mhm.
Jaki to jest rocznik?
No dobra, no to tak. Rocznik 2000, znaczy tak, szukaliśmy B5. On nie wygląda. Chociaż niektórym się podoba, nie?
O gustach się nie dyskutuje.
Tak. Ale no ta wersja B6, jak gdyby, to z tymi takimi światłami okrągłymi z tyłu jest ładniejsza, nie? Ogólnie. No ale gdzieś tam ten B5 to jest taka klasyka, nie? Passatów, nie? No tak, no nie wiem, no tak.
Okej.
Wybrałem tego B5 też z tego powodu, że nie ma DPF-a. Aczkolwiek B6 z początkowych lat produkcji też wychodziły bez DPF-a, ale miały problem z korozją. No nasz nie ma tego problemu, jak widać.
Mhm.
Chyba, bo może jest przykryty, wiesz, jakimiś tam tymi szpachelkami, nie?
Warstwą farby.
No taka szpachla jest i potem malują to, no nie wiadomo, nie?
Mhm.
No ale no nie wygląda, nie? Tutaj tak delikatnie tylko wchodzi sobie na rogu, nie? Ale to tak mocno delikatnie, nie?
Mhm.
Więc no i on jest z końcowej produkcji, jak gdyby, bo jest z 2003 roku.
Okej. Mhm.
No oczywiście prawilny silnik diesla ma, bez DPF-u, czyli no nie ma jak gdyby tej części, co się psuje, aczkolwiek minus jest taki, że do miasta nas żadnego nie wpuszczą.
Mhm.
Zresztą B6 też by nas nie wpuścili do centrum miasta jakiegoś tam, gdzie jest, no, gdzie jest ekologia mocna, nie?
Tak, gdzie są strefy ekologiczne, ale teraz powiedzmy sobie szczerze, że my nie wjeżdżamy do centrum miasta.
Tak. No dokładnie. Stawiamy na kempingu ze 30 km nawet od miasta samochód. No i jeździmy, nie wiem, no komunikacją miejską, metrem, co tam jest akurat, nie?
Tak samo dobrym przykładem był Paryż.
Dokładnie. No na przykład. Tam nie można było i tak wjechać tą. 1.9 diesel, 131 koni dokładnie.
Tak. Mhm.
Jest to wersja sześciobiegowa.
Tak.
Silnik AVF bodajże, tak to się nazywa.
Mhm.
Więc taki no jak to mówią mechanicy, no nie do ubicia, nie?
Mhm.
Aczkolwiek Oktawię ubiliśmy, <laughs> więc
Chodziło też o to, żeby to samochód był prosty, łatwy w naprawach, gdzie nie będziemy mieli większego problemu, żeby go naprawić, nie?
dokładnie. Jak nam
Żeby go...
się zepsuje w jakimś kraju, no wiesz, to jest samochód, który każdy mechanik Tak mi się wydaje, ale pewnie tak jest. Na którym się w sumie uczył, każdy mechanik zna ten silnik, to są bardzo popularne silniki, bardzo popularne samochody, w tym jak gdyby w tej konfiguracji, czy to będzie Audi A4, czy to będzie jakaś Skoda z tym silnikiem, czy Seat, no to zawsze jak gdyby ten silnik występował, tak?
Mhm.
W różnych wersjach, potem z różnymi udziwnieniami, ale no to jest jak gdyby no podstawowy silnik, nie?
Mhm. Tak.
Passat jak Passat, nie? Może się podobać, może się nie podobać. Więc dodatkowo w wyposażeniu no mamy elektrykę z przodu, mamy <laughs> manual z tyłu, tak.
Manual z tyłu.
Korbotronik, chodź, zobacz. Tego nie mieliśmy, nie? Nie mieliśmy ani w Zafirze, ani w Octavii, nie? Więc o, patrz, jeszcze z bursztynu, poczekaj. Może tak.
Jeszcze z kaszor.
O. Dobra.
Tak, tak, tak.
Jest korbotronik. Nie? Więc tak to mamy.
To mam anegdotę.
No.
Jechałam ostatnio Passatem i patrzę, szyba jest uchylona z tyłu, wiesz, pod domem.
No, no.
Mówię, kurczę, trzeba ją zamknąć i szukam z przodu, wiesz, przycisku. Ja mówię, nie wiem, co się wydarzyło. Zaglądam do tyłu, a mówię, o ja, nie, o ja. Nie wiedziałam, wiesz?
Jak na Passata B5 prezentuje się ładnie, nie? Nie ma żadnej tam.
Tak, mi się też wydaje, że on jest ogólnie zadbany.
Kupiliśmy go niedawno stosunkowo, ale już jedna naprawa duża była.
Tak, była i tutaj, i była w Vectrze, no to wiadomo.
Tak, no w Vectrze to tam akurat rozrząd robiliśmy i tam jakieś tam no, odmę, takie tam pierdółki, nie?
Mhm.
A tutaj była naprawa tak zwanej dwumasy. Wiedziałem, jak kupowaliśmy to, że będzie to do naprawy. Wiedziałem, że to sprzęgło to tak kiepsko działa, nie?
<laughs> Znawcą od sprzęgła.
To jesteś ty.
Tak.
Bo w każdym samochodzie, co nam się, czy sprzęgło skończyło, czy nam się psuło to sprzęgło.
To zawsze, zawsze dzieje się to, jak ja nim jadę, więc tak, tak jest.
Tak. Więc to większy od Octavii, aczkolwiek ty mówisz mniejszy jest od Vectry.
Mniejszy od Vectry.
Teoretycznie gdzieś tam pewnie w specyfikacji no nie będzie to jak gdyby aż tak robiło różnicy. No ale jak jeździmy, to widać, nie, że jest ta różnica, nie? No co tu jeszcze można o nim powiedzieć?
Można powiedzieć, że kupiliśmy samochód bez haka.
A,
Dlaczego? No szukaliśmy samochodu, bo jeżeli braliśmy pod uwagę w zasadzie jego nawet nie tyle wygląd, co stan techniczny.
stan. Mhm.
A hak, no cóż, mieliśmy już taki przypadek z Zafirą na początku naszej przygody karawaningowej, kiedy to kupiliśmy samochód też bez haka i go montowaliśmy. Hak kupujemy sami i po prostu...
I mechanik zakłada, nie? Więc założenie haka to nie jest taki problem, bo to 4 śruby są tylko, nie?
Mhm.
On nawet ma specjalne miejsce.
Tak, tak, tak.
Problem jest wiązka. I problem będziemy mieli z tą wiązką, bo będzie trzeba założyć jak gdyby tą droższą wersję wiązki, 13-pinową.
Mhm. Mhm.
No bo żeby nam prąd działał w przyczepie, nie?
Działała elektryka.
Tak, no chociaż mamy akumulator, nie?
Mhm.
Więc to to. Jak wygląda 2003 rocznik? Jak wygląda samochód z 2003 roku, nie? No bo to nie da się ukryć, on ma 21 lat.
Mhm.
300, tak, ale przebiegu nie ma dużo, ma 315 tysięcy.
Pełnoletni już jest.
No chyba że
W porównaniu do Vectry, bo to sobie powiedzmy Vectra ma...
Vectra ma 400 już.
Tak.
No, tam akurat w Vectrze jest pewny ten przebieg, że te 400 jest. No to akurat 12-letni właściciel był tej Vectry poprzedniej, nie?
Tak.
A tutaj, no tu nie wiadomo, według tych tam statystyk, tego systemu.
Danych?
No to tam niby jest ok, ale no wiadomo, jak on mógł przekroczyć polską granicę od sąsiadów, to w tamtych latach, gdzie tam kiedyś był ściągany, mógł być przekręcony.
Mhm.
No pewnie nie o dużo, jakby co.
Mhm.
315 jest pokazane, no od paru lat, nie? Więc parunastu nawet, więc no, możemy sądzić, że może być ten przebieg autentyczny, chociażby po stanie, nie? No bo widać, że on tam no nie jest jakiś tam zmęczony życiem, nie?
Dobrze, jeździmy już nim trochę.
Tak, jeździmy.
Jak wygląda spalanie?
Spalanie, właśnie, te 131 koni, w Vectrze mamy 175, nie?
Tak.
Jest znaczna różnica, nie? Jazdy.
Mhm.
Jest. Znaczy dawno nie jeździliśmy Octavią, która miała 90, <laughs> więc to też inna sprawa, ale jest różnica jak gdyby w mocy samochodu między tym a Vectrą, nie?
Mhm.
Można go jak gdyby zwiększyć mu tą moc troszeczkę i pewnie to zrobimy, nie? Żeby był chociaż takie 150, nie? Coś takiego.
A wrócimy do spalania?
Do spalania. Spalanie po mieście ostatnio, znaczy, widzisz, no to jest tak, no dopiero jeździmy nim, chyba jeden bak wypaliliśmy dopiero, nie? To ciężko jak gdyby porównać ile, no wczoraj jak tankowaliśmy, no to wyszło tam spalanie po mieście na poziomie 9 litrów, aż mi się nie chce wierzyć, nie?
Mhm. Mhm.
Że tak duże, nie wiem, czy ja przez przypadek gdzieś tam nie strasowałem tego licznika, jak tam sobie przecierałem, czy no dużo mi wyszło, nie?
Mhm.
Wczoraj jak jechaliśmy, bo wczoraj wróciliśmy z trasy 400 km, no coś takiego, nie?
Tak.
No to mi się wydaje, że tak, no ale jechaliśmy tam dosyć szybko nim, tyle co pozwalała nasza autostrada, no to wyszło około 7 litrów, nie?
Mhm.
Więc już to nie jest tak dramatycznie, z przyczepą nie wiem.
Mhm.
Kiedyś się dowiemy, nie?
To dopiero wyjdzie w praniu.
Mhm.
W zasadzie co? Można by było powiedzieć, że Passat jest zapasową... O, idzie pociąg.
Pas?
Zapasową Vectrą. No jest naszym drugim chyba.
No, miało być odwrotnie, pamiętasz?
Tak, tak miało być.
Miało być odwrotnie, szukaliśmy takiego, no w cudzysłowie, konia pociągowego, nie?
Mhm. Tak.
Jak Octavia, tylko że mocniejszego. No ale wyszło tak, że no najprawdopodobniej Vectrą będziemy jeździć w dalsze trasy.
Dlaczego tak wyszło? Bo co?
Chociaż to się okaże po majówce.
Tak, bo pojechaliśmy Vectrą na zimowy wyjazd, ponieważ tutaj jeszcze nie zamontowaliśmy haka, czy nawet go nie mieliśmy, ja już nie pamiętam.
Nie mieliśmy, no. No.
Może jeszcze nie mieliśmy.
Tak.
No i Vectra się spisała.
No spisała się, nie? Bardzo, bardzo przyjemnie się jechało. Nie wiem jak w nim, nie? Więc ten... Silniki, różnica między naszą Octavią, tam była pompa wtryskowa, tutaj są pompowtryski, nie?
Mhm.
No, bo to jest ten silnik mocniejszy, nie? No taka jest różnica, no tamten silnik by jeździł i jeździł i jeździł, gdybym nie zapomniał zmienić rozrządu. <laughs> Od paru dobrych lat od kupienia w sumie, nie? Więc zupełnie o tym zapomniałem.
Tak, tam nastąpił...
Dawno samochodu nie kupowaliśmy i ten rozrząd zapomniałem po prostu, nie?
Mhm.
No i pewnie to był ten... No i też dodatkowo, no, Octavia miała ciężko.
Ale powiedzmy sobie szczerze, że chyba Octavię i tak byśmy zmieniali.
Tak, on już był, no mocno taki, wiesz, no taki, no dojechany, nie?
Więc no... Tak. On miał problemy nie tyle mechaniczne, co miał mnóstwo problemów wizualnych.
Tak. Ciekawe jest to, że on ma w DMC ciągniętej przyczepy, ma tonę 600.
Tak? O.
Możemy naprawdę, naprawdę dużą przyczepę ciągnąć nim.
Mhm.
Teoretycznie, nie wiem jak on by sobie poradził, co prawda, nie? Ale ma tonę 600.
Nie wiedziałam, czyli de facto tak jak kiedyś oglądaliśmy Fenty, których nie mogliśmy kupić ze względu na DMC, tutaj moglibyśmy już takiego Fenta ciągnąć.
No. Tak. No. Nasza przyczepa ma tonę 300, nie?
Mhm.
A on może tonę 600 ciągnąć, nie?
To nie wiedziałam.
No więc no teoretycznie w tych papierach ma bardzo ładnie wpisaną tą wagę. Oczywiście mocą to na 600 byłoby ciężko, nie?
Mhm.
Ale jakby mu się zwiększyło, no to nie pamiętam ile Vectra ma, nie? Nie pamiętam, ale tonę 400 chyba.
Mhm.
W ogóle zobaczmy jak wygląda Passat, nie? Ty opowiadaj, jak ci się bardzo podoba.
Ja zawsze się śmiałam, nie podobała mi się również Octavia, a to nie zmieniało faktu, że bardzo ją lubiłam.
No. No jest to retro samochód, nie? No nie da się ukryć.
Jest to golf styl, nie?
No, taki większy Golf, nie? No dobra. Mankamenty, no już po latach gdzieś tutaj jakieś, patrz, jakiś odprysk od kamyczka.
Oczywiście jakieś ryski jakieś, tak?
Reflektory też takie troszeczkę No, do wyczyszczenia, nie?
Mhm.
Alufelgi szukam. <laughs> Bo niestety nie ma, nie? Przyciemnione szyby mocno są w ogóle.
Mnie to osobiście wkurza.
No trochę tak, nie?
Bo jak nim jeżdżę, ty mówisz, że nie używasz, ja jednak często patrzę w szybę z tyłu i trochę mnie to drażni.
No. Ty patrzysz sobie. No.
No co, brakuje czegoś, nie? Brakuje haka, ale no to tak jak powiedzieliśmy.
A, no właśnie, brakuje haka.
Cóż, będzie w końcu.
Tak.
No i
Brakuje haka, no tutaj takie...
jest to prosty samochód, jest to co, no, ciosany, wiesz.
No, <laughs> jakby wyszedł spod młota kowala, nie?
Tak, w środku Octavia.
Tak, no zobaczmy do środka tyle, że byliśmy wczoraj na bursztynach, więc no...
Więc to źle wróć.
Więc będzie wyglądało to kiepsko, bo w woderach jechałem. Więc no...
Tak.
Zobaczmy. Tak on to wygląda. Tak jak mówiłem, mamy tam sześciobiegową skrzynię biegów, mamy podgrzewane fotele przednie, nawet działają. Co jest ok, nie?
Z fenomenem sobie
Tak, tempomat też działa.
Nie używam akurat. No cóż, coś nam tu odpadło, zobacz.
Gdzie odpadło? Nie, to tak jest.
Nie, naprawdę
To jest taki style, no tylko że tam chyba trzeba lekko przeczyścić, wiesz?
to źle.
No jest, no, środek jest taki z lat, no 2000, nie? No tak jak nawet przed, nie? To nie jest nowoczesne wnętrze samochodu.
Jest, jest. Wiesz, co mnie irytuje i tutaj w Vectrze?
No.
Te przybliżające te lusterka.
A.
To tak samo przybliża, chociaż ja jestem niska i zawsze mam takie poczucie, że jadę mniejszym samochodem.
Mhm.
To daje takie poczucie bezpieczeństwa.
A mnie denerwuje w Passatach jest to drugie lusterko takie małe, zobacz.
Co?
Jest mniej... Weź, zamknij drzwi.
Tamto?
No, jest mniejsze od tego, spójrz.
Oj.
Nawet nie wiedziałaś.
Nie, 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 nie wiedziałam. No cóż, taki Passat, nie?
No, z tyłu dla dziewczyn jest sporo miejsca, nie? Tutaj o, jeszcze piach z bursztynów jest.
Tak, ale nie da się ukryć, że dlaczego też on będzie zapasem, bo Vectra jest wygodniejsza.
Nowsza, widać współczesność.
Większa. Tak, ma więcej możliwości, nie wiem, chociażby ustawień tego fotela i tego wszystkiego. No, jeżeli mielibyśmy się, nie wiem, zamieniać z przyczepą, no to jest logiczne, będzie mi się przyjemniej jechało Vectrą.
Tak, ale najprawdopodobniej z awaryjnością i z naprawą samochodu na trasie, nie? I z kosztem to...
Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, bo przypomnę Ci, że z Vectry nam coś odpadło, ona dalej jechała.
Tak, odpadł taki nie czujnik, tylko taki tam przy sprzęgle od tempomatu. To było na filmiku z Budapesztu w zimę.
Ale wrażenie zrobiło, nie?
Tak. No dobra, zobaczmy, nie wiem, bagażnik zobaczymy. Jest tam...
W bagażniku jest pewnie źle.
O! Ale dobra, to przynajmniej zobaczymy, ile jest miejsca, nie?
Słuchaj, bo ja już wiesz co, o.
O, bo w Vectrze inaczej działa, nie?
No w Vectrze się samo otwiera. No dobra.
Słuchaj. Wygląda na to, że możesz wrzucić wszystko, co masz pod ręką i ci wejdzie.
Wszystko, no. Tak, tu jeszcze o bursztynowe nasze rzeczy.
No dobrze, bagażnik to chyba...
No, bagażnik jest no pojemny, nie? No zobacz, no.
Ale bagażnik to się chyba na litry mierzy, co?
Tak, ile tych litrów tutaj to nie patrzyłem aż tak, po prostu wiem, że jest duży, nie?
A, nie wiem.
No większy niż w Octavii, tak?
Większy niż w Octavii.
Tak.
Ale czy dużo?
Ale w Vectrze jest chyba większy.
Może. W Vectrze jest większy.
Większy, no.
Większy. Tak, tak.
Większy, no. Myślałem, wiesz, jak kupowaliśmy Passata, że on będzie naprawdę duży, nie? A on
Ale przez to, że kupiliśmy w tym samym mniej więcej oczywiście czasie Vectrę, to się okazało, że Passat okazał się jakiś taki w porównaniu mniejszy, nie?
w czasie Vectrę. No, w porównaniu z Vectrą jest mniejszy.
Mhm. I ma mniejszy bagażnik, jest mniejszy w ogóle i jest niestety mniej wygodny.
No, mniej wygodny, jest wolniejszy. No, ale no co tutaj dużo powiedzieć, no trochę inna klasa samochodów, trochę różni ich te dwa samochody lata produkcji, w szczególności lata stworzenia projektu, nie?
Tak, tak, tak.
Bo to jest samochód z lat jeszcze 90. z projektem, no a Vectra to był samochód projektowany pewnie koło po 2004 roku, nie?
No ale co, no myślę, że następnym krokiem jest założenie haka i na pewno gdzieś się przejedziemy, bo musimy sprawdzić. Znaczy wydaje mi się, że na początku pojedziemy sobie gdzieś bliżej.
No zrobił...
Wiesz, podepniemy sobie Passata.
Tak. Jak on w ogóle przyczepę ciągnie?
Tak, i pojedziemy nad jakieś jezioro może w maju, no zobaczymy, jak to wyjdzie, bo niedługo mamy majówkę, ale tam zabieramy Vectrę.
Tak, tam jedziemy na pewno na majówkę Vectrą, nie? No dobra.
No taki jest, no co, no ja nie jestem fanką, nie jestem, nie, to nie jest mój ulubiony samochód, nie?
<laughs> Ty chyba nie jesteś fanką w ogóle VW. <laughs>
Wiesz co, nie, po prostu w porównaniu, i ja zresztą wiesz dobrze, że ja nie lubię jeździć i jeżeli już mam, no to on jest taki toporniejszy po prostu, to jest moje ulubione słowo, jakie porównuję, on jest bardziej toporny niż Vectra i to jest wszystko.
No jest, jest.
A co nie znaczy, że jest zły.
Tak. To się okaże. Na razie jest. Na razie jeździ, skręca, kółka się kręcą, kierownica hamuje.
Hamuje. Tak.
Vectra lepiej. <laughs> Dobra. Kończymy.
That breeze making me sweat, making me feel so high. That breeze making me sweat, making me feel so high. That breeze making me sweat, making me feel so high. That breeze making me sweat, making me feel so high. That breeze making me.
Breeze making me sweat, making me feel so hot. That breeze making me sweat, making me feel so hot. That breeze making me sweat, making me feel so hot.